Witam wszystkich ponownie w Blackguards, z tej strony Czabertach. Zbliżamy się bardzo, bardzo powolutku do wyjścia już z jaskini i musimy przekroczyć, aby dojść do wyjścia, przekroczyć salę proroków, więc szybki save i wpadamy do środka. Jak burza. I patrzymy, co się będzie tam działo.
Look at that.
What's going on here? What will become of all the prisoners?
Prophets.
Aurelia!
I was wrong.
Aurelia?
Aurelia!
They tore out my heart. The whisper.
No!
The golden age awaits. Join the rebellion of the lambs.
O matko, zrobili z niej... Naprawdę? Do cholery, Aurelko. <laughs> Dlaczego? Ty przeciw mnie, ile ty masz? Raptem masz siedemdziesiąt pięć życia, tak? Świetnie. A, dobrze masz... Cholera. Regenerację punktów astralnych taką niewielką. Hmm. Atak dystansowy plus dwa i ślimory jakieś. O cholera, ich jest pięć aż. One pewnie trują. Na szczęście są to małe jakieś piętnastki. Więc myślę, że nie będzie takiej tragedii. A tutaj ten szept sobie szaleje. Goście leżą... Kurczę, jak... Ta scena mogłaby służyć jako scena w-, z horroru. No nic. Naurim. Mała. Jest, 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 jest. Mała. Lecisz oczywiście, że w Aurelkę. Elegancko. Czy ja mam Aurelkę naprawdę zabić? Nie chciałbym tego. Bardzo bym tego nie chciał. Skąd te morfy wiedzą, kogo mają atakować? Czemu nie na Aurelkę się rzucą na przykład? Ślimory to po prostu noga i porcelanka. One nie, nie mogą myśleć, do cholery. No. Zurek, oczywiście, że ty się chowasz. I oczywiście, że czar. <clears throat> Powiedzmy, że na małą od razu. Czy na siebie najpierw? pięćdziesiąt osiem procent tylko. Wow, a to ciekawe, że tylko pięćdziesiąt osiem procent. Dobrze, udało się.
I na małą. O tak. Chcę tego chcę. I mała będzie łatała dalej w Aurelkę. Naruszyć ją jak najmocniej. Świetnie. O, znaczy nie świetnie. Szkoda, że muszę tą Aurelkę atakować. dziewięćdziesiąt pięć procent, a czwóreczka osiemdziesiąt pięć procent w końcu. Wow. No to bijemy. Jeden ślimor mniej. Nie trzeba trucizny za bardzo nawet stosować. Mm, i takate. Ty tylko podbiegasz. Nic więcej.
Listen to me!
No właśnie. Nie chcę cię zabijać.
I don't want to kill you!
Mm, no Aurelko, o... O, o, obudź się, a nie uzdrów się. Do cholery jasnej. Dobra. Naurim tu. osiemdziesiąt pięć procent, ale czy to jest sens bicie, bicie takim mocnym uderzeniem? Może lepiej po prostu takim zwyczajnym. Ono zada pewnie, no, jeśli trafi. Aurelko, nie chcę cię zabijać, ale prawdopodobnie już zginiesz w tej turze. Bo mała ma dwa ruchy. Tak jakby. No okej, i mocne uderzenie w tego ślimora. Ups. No właśnie, Aurelko, to jest twój ending.
Oh!
O!
Is this the end?
O, znikło ci.
I think I was...
Znikł...
She's dead.
No nie.
Urias killed her. Not you.
No nie.
Come, let's finally put an end to the old man.
To nie tak miało być. Cholera. Cholera. O, totalnie nie tak miało być. Świątynia Bezimiennego. Mam nadzieję, że też ostatnia e, walka będzie. W sumie to nic nie potrzebuję robić. Już chyba więcej. Hmm. No nic, skaczemy w takim razie już do Uriasa.
Urias!
He is blind. He sacrificed his eyes. Not just his eyes.
Urias!
Co mu się stało?
I know that voice. I know you. Why have you come?
O matko, co ci się stało? Dermatologiczne te problemy trochę?
To kremy różne na to <laughs> działają. Byśmy... Powstrzymaj szept.
I'll tear down everything you have built.
A fighter for the cause of good, with a pack of scruffy thieves and murderers in tow. Very convincing.
Czy to był śmiech? Nie.
Urias' son mocks us in the sky.
Coś on...
Men are subjugating men.
Doże...
Weeds overgrow everything, and the gods are silent.
Nie. <laughs> Wszystko porastają chwasty.
Look into the future, child. Everything I do is for the benefit of the people, for posterity, for the benefit of all those who come after us, while we vanish in the shadows.
No okej.
You must trust me.
Mhm. Przyszłość?
Future? You've just piled scum on the heap of muck.
Chaos, which will be reversed as soon as all its roots have been torn out, like a fever that purifies the body. In this world, truly good deeds are done only in secret. What does that tell you about the world? The road to happiness is never easy.
Jesteś.
You must trust, child.
O choroba, mogę zaufać Uriasowi. Naurim, ufam twojej intuicji.
Why are we even talking to him?
Yes, why talk? Why don't you simply spill my blood? It is so easy, so beautifully simple.
No, o choroba. O choroba. No to się zaczęło nieźle. O nie! <laughs> A ci tu skąd? Wow, i to w ilości... I to w ilości naprawdę dużej. Wow. Łucznik. Lecimy do łucznika najpierw. Na, Naurimie, twoje zadanie kościarzy niszczyć. Czy czwóreczka w niego wejdzie? Wejdzie. I zabij go. Świetnie. Takate. Ty może z tej strony byś podbiegł do tego kościarza. Chociaż już więcej chyba łucznik... Nie, jest dziś jeszcze łucznik. O matko, z tyłu są jeszcze. Dwóch łuczni... No nie, to nie są łucznicy. Z tyłu jeszcze, ale jajo. Zurek, będziesz biedny. No nic, muszę poświęcić chyba Takatego, żeby sobie podbiegł tam spokojnie.
Chyba muszę tak zrobić. Chociaż z chęcią bym już atakował w tej turze. Do choroby. Dobra. Atakuję. I atakuję tego pana. A to jest kto niby? A to jest Urias? No to do Uriasa przy okazji będę podbiegał. Ile on ma... Nie wiadomo ile ma życia. siedemdziesiąt pięć. Jedziesz. Fajnie. Weszło. Mała. Mała. Podbiegasz tu. I Urias. Oczywiście, że tak. O nie. I niby gdzie on jest? Tutaj teraz. Zurek zatruty. A, idź. Jeszcze kościarz mało trafił. Wow. Po prostu wow. Dobra, Zurku. Wycofaj się trochę do tyłu. Mm. I rzucasz oczywiście, że czar na małą. Chociaż nie, najpierw na siebie. Najpierw na siebie.
How is one supposed to concentrate around here?
Kurde. Ale jajo, nie trafił. No właśnie, przyspieszył swoich, kurczy, podtałachów. Naprawdę? I to tak, że wszyscy mają podwójny ruch? Fuck. Nie, pojedynczy ruch na szczęście mają. Do cholery jasnej. Tu trzeba ratować towarzystwo. Świetnie, zdechł. Aj, mała. Mała, ty musisz do Uriasa się dobrać, niestety. Znaczy stety. Nie wiem, czy ci się to uda. Ach, Holender, nie bardzo. I tutaj nie możesz... Nie masz w kogo strzelać w tym momencie. Świetnie po prostu. O, miło. Jeden uniknął nieszczęś- na nieszczęście.
Cholera, rzuć ten czar w końcu. I... Nie! Na poziomie czwartym. Nie możesz na poziomie czwartym? Cholera, nie masz many? Ale bzdura. No to mała, ty w takim razie zajmij pozycję już do strzelania Uriasa w następnej turze. Na przykład tu. <laughs> Bądź... Bądź tu. Boję się tego gościa. O matko. Okej, Takate. Może w tego gościa i wykończyć go na przykład. Byłoby miłe. Bądź w tego i też go wykończyć. To też byłoby miłe. Ha, pięćdziesiąt pięć procent tylko i siedemdziesiąt procent. Do cholery, teraz masz pojedyncze uderzenia. Z zatruciem. Nie, ty nie jesteś zatruty. Czemu taki niski procent? No i ty badziwiaku. No tu jeszcze jeden jest. Wow. Do cholery. Co tam się dzieje takiego? Co tam się dzieje w ogóle? Lecz ją. No nie, ona ma życie! Ona tylko leży. Dobra, niech będzie. A, Zurek, zmaściłeś, jak zwykle. A i błysk miałeś. Błagam. <laughs> Rzuciłem na siebie znowu ten sam czar. Błagam. To miało być... To miało być tutaj.
osiemdziesiąt procent, jedziesz. Weszło. Uuu, co ty zrobiłeś? Taka, y, Naurim, wykończysz ty go czy nie? Au. Mm, Takate. Którego, którego, za którego się brać? To jest pytanie. Może w tego jednak? osiemdziesiąt pięć procent jest szansa, że go wykończę. Ekstra. Zurbaran. Bez many oczywiście. Bo jak idiota skorzystałem z czarów dwukrotnie niepotrzebnie. No, no nic, osiemdziesiąt procent, zabij go. Dobra. Naurim ma spokój trochę od jednego. Ym, I teraz na Takatego jeszcze ten, że... Z... Aha, błysk miałem rzucić na poziomie czwartym, no tak. <clears throat> Elegancko. Czym on tutaj wali po, po swoim w sumie? Nie wiem. Ale Takate może zaatakować. dwudziestka dziewiątka, dwudziestka jedynka i dwudziestka jedynka. dziewięćdziesiąt procent na tego. Okej, czyli na tego. Bardzo ładnie. Naurim. A skąd ten się tutaj wziął? Ekstra po prostu. Dobra, następny padł. Czy one się respawnują? To a czemu mała nie wstajesz? Czy ty głupia jesteś? Czy paraliż masz? Do cholery jasnej. One się respawnowały. Wow. Dobra ludzie, czyli jednoznacznie trzeba Uriasa łotać.
Uriasa łotać jednoznacznie. <laughs> Zurek, biedaczysko. Zurek, biedaczysko, podbiegnij. Do cholery, coś się z nią dzieje. Podbiegnij tu. I też załotasz w niego. On ma jakąś ochronę na pewno. Hmm. A nie, nie ma ochrony. No to rzucisz czarem. Skoro tak się mają... A nie, napijesz się. Napijesz się miksturki znowu. I teraz odsuniesz się od tego gościa i rzucisz czarem, bo widzę, że tutaj one się respawnują. I wszystko w niego. <clears throat> Ups. Swojego.